Witajcie w kolejnym odcinku kanału Butelka kropka T V. Dzisiaj wykonamy imponujący i krwawy shot o nazwie Małpi Mózg. Jego przygotowanie jest stosunkowo łatwe, a cały sekret tkwi w zastosowaniu alkoholi o różnych gęstościach. Zaczynamy od nalania rzadszego alkoholu. Możemy użyć brzoskwiniowego likieru Archers lub wódki z syropem cukrowym i limonką. Następnie za pomocą słomki do kieliszka wrzucamy z niewielkiej wysokości kilkanaście kropel likieru Baileys, układając z niego zwoje mózgowe. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak zrobić samemu likier Baileys, zapraszam do obejrzenia tego filmu. Na koniec również za pomocą słomki z większej wysokości wrzucamy do kieliszka jeszcze kilka kropel grenadiny. Możemy użyć innego soku, na przykład malinowego. Nasze zwoje mózgowe zaczynają ociekać krwią. Shot jest już gotowy do picia. Choć może wyglądać trochę obrzydliwie, w smaku jest naprawdę rewelacyjny. Gorąco polecam i zapraszam do subskrybowania i lajkowania kanału Butelka kropka T V.